Jest. Ładny. Hej, hej, ławica, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, w wiosennym już bym powiedział, bo co prawda kalendarzowej wiosny nie ma, ale mamy przepiękną pogodę, nadają, że koło południa ma być dwanaście stopni, no po prostu warunki stworzone do tego, aby złowić pstrąga. I właśnie dlatego dzisiaj jesteśmy na rzeczce górskiej, będziemy próbować przechytrzyć ten przepiękny gatunek. Jestem pełny optymizmu, bo pogoda jest na tyle fajna, że ryby powinny być dosyć aktywne. Już dawno odbyły tarło, woda się ustabilizowała, już jest w miarę okej poziom wody. A oprócz tych pozytywnych czynników, które wymieniłem, to są jeszcze kolejne. Nowy sprzęt, który chcę dzisiaj przetestować od marki Spro. Zobaczymy, jak sobie poradzi na pstrągach. Kijek bardzo finezyjny z kołowrotkiem, który już na sucho przyjemnie kręcił. Zobaczymy, jak to będzie pod obciążeniem, mam nadzieję, pstrąga, których chyba dzisiaj nie będzie brakowało, bo naprawdę powinny być aktywne. Poza tym zainwestowałem też w nową kamerę sportową. Już mówię do Was z GoPro dziesięć Black, już nie z GoPro siedem, więc mam nadzieję, że jakość i przepaść w pozytywnym tego słowa znaczeniu będzie widoczna w tym filmie. Zaczynamy łowienie, ptaszki ćwierkają, no po prostu przepięknie. Chyba każdy wędkarz czekał, aż się skończy ta zima i zacznie się przepiękny okres, czyli wiosna. To witam Was raz jeszcze z nowej kamery GoPro dziesięć. Wcześniej używałem siódemki, teraz zmieniłem na dziesiątkę, żeby było lepiej mnie słychać, bo ta kamera ma nieco lepszy głośnik oraz lepszą stabilizację, także zainwestowałem po raz kolejny w jakość. No i co? Zaczynamy łowienie. Myślę, że dzisiaj to by było fajnie złowić kilka tych pstrągów sportowych, no i mam nadzieję, że i coś większego się uwiesi. Pierwszy rzut wykonujemy na nowym sprzęcie, czyli U L Control z marki Spro z serii Trout Master, no i kołowrotek Ridge. E, tutaj mamy w rozmiarze dwa tysiące. Zobaczymy, co z tego będzie. Oczywiście rzucam na swojego ulubionego woblera. E, jest to Ricky. Coś tutaj się poplątało na szczytówce już. Oby nie wzięła ryba tylko w pierwszym rzucie, bo wiecie, jak to jest. E, Ricky z Robinsona to jest pięć i pół centymetra wobler. No i zaczynamy. Bardzo krótki dolnik ma ta wędka, już widzę. Ona jest opisana do czterech gramów. No zobaczymy, czy coś dzisiaj poszarpie tą wędeczką. Ostatnio ogólnie sprawdzałem jakoś też... O, wysiadł już, widzieliście? <laughs> W pierwszym rzucie. Dobrze, że się nie złowił. Byłby później problem. Ale jest wyjątkowo czysta woda. Dobrze, że nie ma słońca, bo czysta woda plus słońce to się równa bardzo ostrożny pstrąg i czujny, więc ciężko go przechytrzyć. Dzisiaj jest przynajmniej pochmurnie, więc będzie o tyle fajnie, że nie będziemy aż tak widoczni i pstrąg nas nie będzie aż tak dobrze widział. Ale woda już wróciła do normy. Jeśli chodzi o jej poziom, jest taka jak zwykle, nie jest wysoka jak to było zimą.
Jest. Mamy. Ładny. Ale podczepiony. Nie trafił, widocznie. No nie fajnie, że nie trafił. A, przepiął się, widzę. No niestety nie trafił, to ja wam będę ukrywał. Ale na pewno bił, bo czułem dwa razy jak uderza i za trzecim razem branie było takie mocne, ale chyba nie trafił i się obkręcił. Poszedł. Taki podpięty pstrąg to zupełnie inaczej chodzi. Oho, widzieliście to? No niezły spław. Musiał być nerwowy hol, bo... Ale jest fajny. Znaczy fajny. Sportowy. Ładny rzut wyszedł. To i pstrąg siadł. Czas na krótką przerwę. Ogólnie to ostatnio zacząłem ćwiczyć na siłowni. Trzymam jakąś tam dietę, więc takie prze-, będą się przewijać produkty wysokobiałkowe na moich filmach. Mamy dwa pstrągi. Ryby są ewidentnie bardzo aktywne. Już poczuły tą wiosnę, poczuły cieplejsze dni. Wybierajcie się już nad wodę, sezon się w pełni rozpoczął. Wasze zdrowie i oby jak najlepszych połowów w tym roku. No, słoneczko się przebija zza chmur. To oznacza, że będzie już troszeczkę ciężej z tymi pstrągami, będzie trzeba już się chować za drzewami, bo będą, będziemy rzucać po prostu cień na wodę, a te pstrągi będą to widzieć. Poza tym trzeba się bardzo cicho zachowywać. Bardzo delikatnie trzeba będzie stąpać po ziemi, bo te pstrągi często stoją przy samych brzegach, gdzieś tam w dołeczkach i po prostu trzeba być nieuchwytnym, bo inaczej spłoszymy pstrąga. A kto wie, czy właśnie pod nogami nie będzie stała ta życiowa ryba. No ja bym chciał pięćdziesiątkę w tym sezonie złowić, a jak będzie, to zobaczymy. Na pewno sto procent się trzeba dawać i być cierpliwym. Takie są pstrągi.
Zobaczcie, jaka szopa. Ciekawe, co jest w środku. Pewnie jakieś strachy na lachy. Ciemnota. Wyszedł mi do gumy, odprowadził. Czułem szarpnięcie, widziałem cień. Niestety okularów polaryzacyjnych jeszcze nie mam, więc nie widziałem całej akcji, ale ryba około trzydzieści centymetrów. I na gumkę Finesse Bite'a, taką dżdżownicę. Jest. Ale fajnie. No i nie najmniejsze te pstrągi dzisiaj. I ładujemy kolejnego. Jest. A tak w ogóle chciałbym Wam polecić produkt, jakim jest plecak z Westina, wodoodporny. Dzięki niemu tak naprawdę nie muszę się dzisiaj już martwić o to, że utopię aparat, bo nawet jak się utopi plecak, to i tak będzie wszystko suche w środku. Także naprawdę fajne rozwiązanie. Zawsze to był mój największy problem i bałem się, że utopię ten plecak, ten aparat, przepraszam. No i raz się to nawet wydarzyło, musiałem zmienić wtedy na Panasonica Lumixa G osiemdziesiąt, którego używałem przez dwa lata, a później znowu go utopiłem, co widzicie tutaj na górze w filmie, gdzie zawiał mocno wiatr i statyw z aparatem mi wpadł do wody. A teraz łowimy dalej, z powrotem szukam dołków. Co jakiś czas faktycznie są obiecujące dołki, z nich wychodzą często ryby. O kurza stopa, to była pięćdziesiątka. Była przepiękna ryba. pięćdziesiąt plus na pewno, kawał pstrąga. Szkoda, że nie podszedłem do tej miejscówki ciszej, bo jakbym podszedł, może by mnie nie zauważył i by jeszcze uderzył w woblera, ale by to był piękny hol. Ryba na spokojnej wodzie stała i jak widzieliście, przy samym brzegu. Ale jestem zadowolony, bo sprzęt sobie radzi w takich warunkach. Mimo że bardzo głęboko się tak gnie wędka, jest paraboliczna, to jednak no, dała sobie radę z tymi pstrągami, które są mega waleczne z tej rzeki. Bardzo komfortowo się łowi. Tutaj macie uchwyt S K, e, Trout Master seria, no to pod pstrągi typowo, kołowrotek z płytką szpulą, dosyć, no pod takie spinningowe łażenie za pstrągami, okoniami. To jest Ridge dwa tysiące, wizualnie się prezentuje spoko, kręci też spoko. No więcej nie powiem, bo dopiero pierwszy raz zabrałem ten sprzęt nad wodę. Będziemy go na bieżąco badać.
U, ładny. Ale to jest tęczak. Nie. Ło, ale ładny. Ale przygramolił. Ależ piękny pstrąg. Z dna walnął. Widziałem, jak się podnosił. Zobaczcie. Ma tu pijawkę. Ależ pięknie ubarwiony on jest. Ciemny, no prześliczny. Na Kubilures znajdziecie Wędkarz Pro oczywiście. Podlinkuję wam w opisie. Fioletowy. Ło, z dna wziął. Bardzo silny. Papa. Uhuhu. O to chodziło, teraz to ja jestem zadowolony. A ogólnie ostatnio, to jak wspomniałem, chodzę na siłownię i tą trzymam tą dietę, nie? Dużo jem, zbieram tam trzy tysiące kalorii dziennie, ale <laughs> dzisiaj nie wziąłem prowiantu do plecaka i jestem mega głodny. <laughs> No naprawdę mój żołądek już się rozepchał i ja to czuję, bo odczuwam niezły głód. Zakończymy sobie film z tej specyficznej kładki. Dzięki, że dotrwaliście ze mną do końca. Udało się złowić cztery pstrągi. No i powiem wam, że kończę, bo jestem bardzo głodny. Muszę wrócić do samochodu, najeść się. No i nie wykluczam, że jeszcze odwiedzę jedno miejsce na powrocie, gdzie może być też pstrąg. Także jeśli ten film się zaraz skończy, to znaczy, że nie było tam pstrąga. A jeśli jeszcze z parę minut zostało filmu, to znaczy, że tam będą pstrągi. Ale w razie gdybyśmy się nie widzieli, to trzymajcie się, połamania kija i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Uwielbiam was. Sayonara.